Siema widzowie, tak jak mówiliśmy, robimy daily. Gramy sobie w boksy, e, piłkarskie boksy. Nie jestem super dobry, ale próbuję e, wygrać.
O jasny gwint Messi.
Dawać to... Kurde. Nie wiem, co się dzieje. Wszystko białe. A ty, Doritos, co o tym sądzisz? Bo jeszcze nagrywamy z Doritosem, jak słyszycie.
Siema.
No więc tak jak mówiliśmy, będą daily.
Jezus Maria, dałem typowi heada, ale on miał...
Bum! O nie, Messi! Kurde. Dobra, leży.
Dawaj rys, rybę.
Ryba. No, rybka. A ty żyjesz?
No.
Nie no Boże, powstałem, bo tutaj jest trochę głupie w tych boksach, że e, no nie da się chodzić, kiedy pijesz potkę. No więc tak. Tutaj właśnie obserwujemy Doritos.
On ma Lewandowskiego?
Eee, no tak, ma.
Dobra. Ale Zlatan jest fajny.
Proszę nie tańczyć emotek, bo nie wiem, czy to prawa autorskie.
Diabla.
Pele. A, to jest bardzo dobre. Pele to jest dobry, bo wczoraj wtedy jeszcze zagraliśmy.
O, aha, aha. To fajnie.
A, bo ja ten pucharem robi tak, że kiedy kogoś trafisz, ma jeden H P.
Ja miałem tak naprawdę moc, która gada i to wszystko.
A kogo miałeś, Doritos?
Ja De Bruyne.
A co on robi?
No po prostu gada.
Aha.
Myślę, że tak o czternastej dziesięć wbijamy na Battle Royale, znaczy na Rankeda.
No. Bo widzowie pewnie yy, widzą ten film jakoś później, więc...
Do nich tego nie mów. No dobra, widzowie, no to będziemy teraz sobie grali. Później rankedy. I może zrobimy Skybase'a. Dawaj Doritos.
Brat co lata jak jakiś... O.
No dobra, widzowie. Teraz wygrywamy to.
Teraz z latana.
Lewandowski. Widzicie, widzowie, to jest Lewandowski. Patrzcie, co mogę zrobić. Robię i BAM! O nie! Kurde, ale zepsułem.
Oj.
Robert Lewandowski.
Oj.
Robert Lewandowski. Mm.
Ja mam problemy. Dobra.
Zobaczcie, nie widać. Robert Lewandowski.
Nie, no zestunowali mnie. A ty żyjesz?
Ja żyję, bo jestem Robert Lewandowski. Jak widzowie widzą.
No widzę.
Bardzo dobra jest ta moc.
Weź sobie rybkę.
Biorę, biorę rybkę, spokojnie, Doritos.
Robert Lewandowski.
Przeładuj se.
Mm, trzeba, trzeba przeładować.
Karabin.
Nie, nie, co?
O, no i lipa.
Zatrzymał mnie, miał Hurricane'a.
Mnie też właśnie ten typ rozwalił.
Ale drugie miejsce, widzowie, bardzo dobrze.
O!
E, o, lubię.
Nie, nie, nie! Ty podał mi heada z latanem i, i już byłem.
Nie ma budowania. Kurde, ej nie, ej, to jest trochę u, u, taka dziwna postać, bo kiedy ty chcesz postawić ścianę, to od razu ci się ona rozwala, wiesz?
Mnie Zlatan rozwalił w pierwszej sekundzie dosłownie.
Aha.
Zrespiłem się obok Zlatana i on tylko mi dał heada i to wszystko.
Też byłem Zlatanem.
Co?
Też byłem Zlatanem. A nie, ja nie byłem Zlatanem, tylko tym. O, e.
A ty nie żyjesz?
No, niestety, też.
O.
No. A, trudno jest, widzowie. Pamiętajcie o subskrypcji. Codziennie odcinki, tylko w soboty i niedzielę nie będą. No wiecie, takie dni wolne, no to...
Ale czasami w piątki, czyli już jutro, będą dwa odcinki. A nie, przepraszam, dzisiaj piątek, bo wy oglądacie to w piątek, więc no, dzisiaj wleci jeszcze drugi odcinek. Więc czekajcie, czekajcie. Znaczy jest szansa, nie obiecuję, ale jest szansa. No dobra, my zaczynamy kolejną rundeczkę. O, tak!
O.
O, me.
Ba.
Napiszcie, kogo wolicie, Messiego czy Ronaldo. Czy obojga tak samo wolicie?
Nie mogę budować. O nie! Nie! Zostaw mnie, proszę cię.
A ty Messi jesteś?
Tak, proszę mnie zostaw.
A jak, co ta moc robi?
No, że mam aimbota.
Naprawdę?
No, wiesz, że to jest takie białe.
Dwóch Lewandowskich.
Naprawdę? A ty żyjesz czy nie?
No, ja żyję.
A ty masz lewego?
Nie. Te, ja mam e, Maradona.
O. Ja mam karabin jako spaz.
Może trafię to. Aha. To ja, to ja.
Nie wiem.
No nie widzę ich. O, jeden leży.
Leży.
Chyba tylko my zostaliśmy. O no!
No nie, aimbot nie działa. Ten, ten aimbot czasami działa, czasami nie.
Aha. No ale Maradona to jest jedna z lepszych postaci, bo ona tak se lata i trudno trafić, a ona może ci tak podlecieć i hedzika ci strzelić. Ja specjalnego skina ubrałem, więc... O! Robimy inboxa. I teraz się powybijają. Ja nie mogę, no kurde! Dobra, musimy się napić sobie naszych siorbików. Zjemy rybeczkę i... I zaraz będziemy mogli tutaj zrobić. To. O no! Kurde, co on ma za moc?
Nie, ja jestem naprawdę no, więc... Kurde! No! No chłop w górze wszystkie ściany, nie da się nic zrobić. Doritos, a jak oceniasz tą gierkę? Doritos. Doritos.
Jestem, jestem już.
No, dobra, jak oceniasz w ogóle e, te boksy?
No, niektóre mocy są fajne.
A jaki twój faworyt?
Chyba Zlatan.
A, mój chyba... Nuz. Tak. O, to o, nie, nie umiem przeczytać. Dobra, bo mogę zrobić komuś tak i tak.
Darwin, Darwin Núñez.
Widzowie, tak się pokonuje właśnie Doritos. Trzeba mu zrobić wyrzut broni i strzał. No i tak. No nie!
<laughs> A tak się pokonuje właśnie Franka. Pickaxem.
No ale on na hita każdego bierze. Będą wpadać tak do tego boksa i nie wiesz co robić.
Ale pickaxem cię rozbił. Obliad. Dobra, chyba ostatnie dwie rundy. Albo jedna.
No, zrobimy jeszcze sobie dwie rundy. Jeśli będą krótkie, takie bardzo, to robimy trzecią. A jeśli będą dłuższe, to robimy dwie. Haaland! Robot mode można odpalić. Nie wiem, co to robi. Aimbot! Co się dzieje? Ej, nigdy nie, nie widzieliście go. Ej, ale aimbot, no, ale aimbot. Nie mogę strzelać do tyłu, ale aimbot.
Ile on ma H P? Ja chłopowi kewa całego zbiłem, on ma... A, dobra. On ma czterysta H P jak coś.
Ale ja zginąłem.
A, no. Ja mu dałem, ja mu obiłem sto pięćdziesiąt i jeszcze pompę za sto dwadzieścia.
Ale on ma dobre bronie. Pamiętam, że ten shotgun to było takie.
Ale myślę, że Maradona wygra, no.
Ale ten shotgun tego, co miał czterysta H P, jest tak spamerski, tak mocny jest.
Dobra, no to myślę, że jeszcze z jedną.
No, o, może. Zależy, jak ta będzie długa.
O, super, na środku.
Neymar!
O,
Czyli jest- jestem to ja. Ej nie!
o czemu?
Doritos, Doritos, nie bij.
Zostaw mnie, nie bij mnie, nie bij mnie.
A ty mnie.
Nie bij mnie, to ci nie zabiję z aimbota.
Ej! Chłop mi bronię wszystkie wyrzucił. O kur...
A żyjesz?
Tak. I tak mam jeszcze Neymara. Ale chłopowi... No nie, bo kiedy wstajesz, to ci trudno. Dobra, no to Doritos... I co? Obserwujemy, jak będzie teraz. No, Doritos jest G G.
No, idź.
Więc robimy cięcie i widzimy się za chwilę.